Cześć, witajcie na kolejnym odcinku. Tutaj ze zdrapkami, których edycja kończy się w lipcu, dokładnie 30. Niestety jest jeszcze jedna zdrapka, ta 7, 13, 21, ale jej nie udało mi się zakupić, nigdzie dostać. Nie wiem, ona jakimś dziwnym trafem u mnie tutaj zniknęła i już jej nie ma. No i tak, mam 3 sztuki Happy 77 i 3 sztuki Jadę do Vegas, więc 45 zł wkład na dziś. A zaczynam sobie od tej Happy 77. Bardzo lubiłam tą zdrapkę, ona często dawała wygrane z numerem 21, a szukam 39, 44, 35, 27 albo w bonusie podkowy, którą raz udało mi się znaleźć, 33, tu nie ma, 52 też nie, 51, 45 i 29, 48, 34, 37 i 26, a w bonusie mam wiśnie, więc ani tej buźki happy, ani wygrywających nie ma. Tak będę sobie na przemian tutaj drapać. Jadę do Vegas numer 10. Szukam dolarów. Oczywiście już tam dużo osób wie pewnie, a kto by nie wiedział, no to jeszcze powiem, że jest główna wygrana. Przynajmniej na ten dzień, kiedy ja drapę. Jest jeszcze jedna główna wygrana. No a dolarków nie ma. Róża, melon, kier, kwiat, winogrono, garnek, kier i gwiazda, tu podkowa, pik. No i niestety dziesiątka też przegrana. No, w tym miesiącu z tymi końcowymi nie było co szaleć. Dobra, numer 22, Happy 77. No ale no, takie mam i takie nagram tutaj te zdrapeczki. 52, 27, 35 i 17. A u mnie 24, 36. Coś taka zła pasa przyszła. 51, 31 nie ma. 44, 18, 54 i 45. A w bonusie jest gruszka. Tamten tydzień fajnie dopisał, to musiało się coś zepsuć. Dobra, kolejna. Jadę do Vegas numer 21.
No i szukam. Mam podkowę, słońce, piłka, korona. No może jeden dolarek? Nie ma. Pik, róża i melon. Tu też nie ma. Tutaj nic. I ostatnie tutaj szanse. No jest druga zdrapka, zjadę do Vegas, też przegrana. Dobrze, ostatnia szansa, Happy 77, numer 24. A zacznę od bonusa. W bonusie gruszka. A wygrywające 45, 27, 55 i 29. Mam buźkę, no wreszcie. 22, tu już nie ma. 57, 41, jest druga buźka Happy. Czy będzie to Happy? 16, zdrapka jednak się fajnie pożegna. 26, 34 oraz 33. Pod Happy 15, fajnie. I tu dycha. 25 zł wpadło. O i o. No dobrze. I z numerem 8 jeszcze jadę do Vegas. I jest dolar. No proszę, jaka ostatnia para zdrapek szczęśliwa. Jest to czarny dolar, nie mnoży, ale wiadomo, daje przypisaną wygraną. Tutaj nie ma. Kwiat, może jeszcze jeden dolar. Jest kawa, może zielony, no tak na pożegnanie. No, nie chcę słuchać zdrapka. Dobra, dzisiaj nie mam tej mocy, a pod dolarem jest dyszka, ale jest, więc te zdrapki się tutaj fajnie pożegnały. I w sumie na 45 zł odzyskałam 35, więc dyszka na minusie. No szkoda, że nie udało mi się dorwać jeszcze tamtej zdrapki za piątkę, no ale pomyślałam, że takie zakończenie też tutaj zrobię. Bardzo Wam dziękuję oczywiście za oglądanie. Zapraszam wszystkich na kolejne odcinki. Pa!